Miłosne przesłanie na dziś. Jestem istotą kreatywności. Przez cały dzień dzisiaj uświadamiam sobie, że jestem istotą kreatywności. W każdym momencie dzisiejszego dnia przypominam sobie o mojej kreatywności. Przypominam sobie o tym, że twórczość i kreatywność jest moim naturalnym, pierwotnie znanym mi stanem. Od zawsze i na zawsze obecnym we mnie, ze mną i przy mnie. Każdego poranka budzę się z poczuciem kreatywności i w poczuciu kreatywności zasypiam każdego wieczora, bo przyszłam tu, aby doświadczać życia i cieszyć się boską twórczością i kreatywnością ze sobą samą i całym światem. Zawsze i wszędzie, gdzie tylko jestem, przejawiam się jako boska kreatywność i jako boska kreatywność pozostaję na zawsze, aż po wieczność, gdyż nie ma we mnie niczego, co miałoby przed boską kreatywnością mnie powstrzymać, czy mnie, bosko-kreatywną istotę, w jakikolwiek sposób ograniczyć. Z poczuciem zawsze żywej i aktywnej, nigdy nie gasnącej we mnie świętej twórczości i kreatywności przejawiam się na co dzień w świecie, w którym żyję, wśród innych świętą twórczością i kreatywnością przepełnionych istot, by łącząc się ze wszystkimi i wszystkim, co jest, w poczuciu świętej twórczości i kreatywności, tworzyć wspaniałość i doskonałość wszechświata naszego.
Zamykam oczy, by bardziej zatopić się w poczuciu kreatywności, które przepełnia mnie, wypełnia i otacza. Albowiem twórczość i kreatywność mieszka w każdej mojej najmniejszej komórce, w każdej cząstce mnie samej. Moja świadomość boskiej kreatywności przepełnia mnie, wypełnia, otacza i towarzyszy mi przez cały dzisiejszy dzień. Dziękuję sobie za bycie istotą bosko-kreatywną.